Hello, hello, to jest Szymks i w dzisiejszym odcinku pokażę Ci, jak szukać seedów używając programu Amidst. Pierwsza rzecz, którą chcę pokazać, to jak go pobrać. To aby go pobrać, trzeba wejść na tą stronę. Jak zwykle link do niej jest w opisie. I tutaj masz kilka plików. Jeśli jesteś na Windowsie, to pobierasz ten plik exe. Jeśli jesteś na Linuxie albo Macu, to pobierasz ten plik jar albo zip. Ja pobieram ten plik exe, bo jestem na Windowsie. Więc jak ci się to pobierze, to wtedy w pobranych ci się pokaże ten plik i nie musisz nic instalować, po prostu go otwierasz i wtedy pokaże ci się coś takiego. Więc to jest fajne, że nie trzeba tego instalować. Ja sobie zrobiłem skrót do tego na pasku zadań, żeby móc to sobie zawsze otworzyć. Więc tu masz wszystkie swoje wersje Minecrafta. Jeśli jakaś wersja jest na czerwono, to znaczy, że nie można jej otworzyć, bo jest zmodowana czy coś takiego. Jeśli jest na biało, to znaczy, że można ją otworzyć. Więc ja wybiorę jeden kropka szesnaście cztery i teraz da się na zielono i otworzy się ona. Więc teraz będziesz miał coś takiego. I teraz można wygenerować nowego seeda albo po prostu sobie tworzyć jakiś świat. Więc tutaj w opcji File jest kilka opcji, na przykład nowy z seeda. Tutaj możesz sobie wpisać jakiegoś seeda. Na przykład jeśli chcesz randomowego seeda, to po prostu tutaj klikasz random seed i tutaj y, typ świata. I normalnie się wygeneruje świat. Tylko trzeba chwilę poczekać. Ok, więc wygenerował się już mi świat. Kółkiem można się przybliżać albo oddalać. Przytrzymując lewy przycisk myszy można się przemieszczać po mapie. Prawy przycisk myszy, z czego co wiem, to on nic nie robi. No więc możesz sobie zobaczyć na przykład tutaj, że tu jest pustynia. Na przykład dlatego seeda się teraz spawnuje na pustyni. Ten domek oznacza spawn. Możesz sobie zobaczyć też wioski, opuszczone kopalnie i takie tam. Jedna fajna funkcja, którą chcę pokazać, to że jak tu się wciska tą ikonę mazaka, to można zaznaczyć biomy. Tutaj musi wcisnąć Active, może na przykład wcisnąć, żeby się zaznaczały tylko oceany i wtedy zaznaczą się wszystkie oceany. Też można łąki, pustynie i można też zaznaczyć różne biomy i wtedy się zaznaczą różne biomy. Tutaj na dole są przyciski wszystkie, można zaznaczyć specjalne i żadne. Dobra, ja to już odaktywuję i to odznaczę i wezmę to menu, zamknę. No więc kolejna opcja, która jest fajna w tym programie, to że tutaj w File, Open Save Game można otworzyć własny świat. Więc ja nie będę żadnego otwierał, tu po prostu wybierasz i Open i wtedy otworzy ci się świat. Więc też to jest fajne. Więc teraz pokażę to wygenerowanie z konkretnego seeda, to bo ja tu wpiszę na przykład minus trzy, pięć, sześć, siedem, czy coś takiego. I tutaj wybiorę normalny typ świata i zaraz się wygeneruje. No i można sobie zobaczyć, że tu jest łąka. No i na przykład teraz użyję to, żeby znaleźć na przykład dżunglę, więc Tutaj wezmę to podświetlanie różnych biomów i to aktywuję i wybiorę dżunglę. O, znalazłem dżunglę, dobra, tutaj jest dżungla i mi się podświetliła dżungla, o i tu jest kolejna dżungla. O, i tutaj też można zobaczyć, że jest wioska koło tej dżungli i że jest dżunglowa świątynia też w tej dżungli. A to co to jest? To jest chatka wiedźmy, w ogóle można klikać na te rzeczy, zobaczyć, co to jest. Tutaj się wyświetla, na jakich koordynatach to jest i co to jest. I tutaj jest też seed i typ świata. Przy okazji tutaj w lewym górnym rogu, tutaj w prawym górnym rogu jest na jaki biom masz kursor ustawiony. No ja to na razie zamknę. To wezmę, odaktywuję i to wezmę, zamknę. No więc tutaj w prawym górnym rogu pokazuje się, na jakim biomie jest teraz kursor i na jakich koordynatach. Więc to jest fajne. Jeszcze tutaj w World można się steleportować do spawnu i cię steleportuje do spawnu, żeby spawn był na samym środku. I tutaj też można na przykład do koordynatów jakiś. No bo ja nie będę już się teleportował, jestem już na spawnie. Też jeśli się zimportuje świat jakiś, no to można też iść do gracza. Ale ja w tym przypadku nie zimportowałem świata, więc ta opcja nie jest działająca na razie, bo po prostu jest error. Jakby się zaimportowało świat z graczem, też można by było zobaczyć, gdzie jest gracz, by się wyświetliła ikonka. No i to by było na tyle. Jeszcze jedna fajna rzecz to, że można zobaczyć, co jest w endzie, więc jak się wciśnie w layers i tutaj się wciśnie w end, można zobaczyć, co jest w endzie. Tutaj jest ta wyspa główna i tutaj są inne wysepki. W ogóle dziwnie są ułożone te wysepki w ogóle. Dobra, ale to nieważne. Można sobie też wyświetlić na przykład te miasta endu. Dobra, już wezmę to, żeby był y, normalny świat i okej, wygeneruje się to. No i to jeszcze można odznaczyć różne rzeczy, żeby się nie pokazywały różne rzeczy. I też można sobie zrobić siatkę. Dobra, tą siatkę wyłączę. I to jeszcze jest skala, że na przykład to w tym momencie jest pięćset bloków, jak zoomuję, to to będzie sto bloków. No chyba maksymalnie można zobaczyć tyle powierzchni świata na raz. No tylko się długo generuje to. W ogóle Jany, jak to wygląda w ogóle? Tutaj wszędzie są te opuszczone kopalnie. Dobra, wezmę to, zoomuję. Okej, wezmę, przeteleportuję się do spawnu. Okej. No więc, yy, dobra. Tutaj jeszcze są jakieś ustawienia, na przykład pokaż użycie procesora oraz klatki na sekundę, czy są aktualizacje i takie tam, ale dobra, tego nie będę opisywał, to, to chyba wiadomo. No i tutaj jeszcze można sobie profil zmienić, że na przykład tutaj jak chcesz, nie wiem, byłeś na jeden szesnaście trzy, chcesz na jeden jedenaście dwa, no to możesz sobie wejść tam i wygeneruje nowy świat i się generuje normalnie świat.
No więc to chyba byłoby na tyle z Amidst. Jest to fajny program do szukania sobie seedów. Można po prostu ciągle wciskać file, new from random seed i ciągle będzie się generował nowy randomowy seed. No na przykład możecie zobaczyć, tutaj jest spawn koło pustyni. No więc na przykład jak nie chce się spawnować koło pustyni, to po prostu nowy seed. I teraz się spawnuje koło... Gdzie to jest? To jest łąka koło gór. No dobra. No więc to by było na tyle z tego poradnika z programu Amidst. Nie zapomnij dać łapki w górę oraz zasubskrybować, jeśli ten film Ci się podobał. To by było na tyle z tego odcinka. Elo, cześć, pa, pa.